Cześć moi drodzy, witamy z Joliet. Dzisiaj totalny chaos i rozpierducha. Zabieramy Was na Destruction Derby. No, publiczność dzisiaj dopisała na pewno. Ja myślę, że będzie nawet ze 2000 ludzi albo więcej, bo cały parking. Zobaczcie, tu ludzie przyjeżdżają z całego stanu. Przed nami arena, a my bez biletu. No mam nadzieję, że nie będziemy za długo stać. Idziemy po bilety. Podobno po 3 dychy, zaraz się okaże. Albo lepiej. To jest taki amerykański sport narodowy, <laughs> można by to tak nazwać. Bilety kupione, dostaliśmy 3 zamiast 2 za 60 dolarów. Jakby ktoś się chciał wybrać z nami, to zapraszamy. Tam na wprost znajduje się kolejny tor, to jest tor do wyścigów NASCAR, które wracają tutaj do Joliet właśnie. Ostatnie dwa sezony odbywały się w Chicago, w downtown. Gdybyście chcieli zobaczyć, to będzie link pod filmem. A tutaj jest kolejny tor, na którym odbywają się wyścigi na quarter mili, także tu się naprawdę grubo dzieje. A my już wchodzimy tutaj na naszą arenę. Słychać już to wszystko. Naprawdę będzie grubo dzisiaj, czuć benzynę. Zobaczcie, pokażę Wam teraz, jak wygląda taka fura. I w skrócie Wam opowiem, jak to działa. Samochodów pewnie będzie gdzieś 12, może 15, a może dużo więcej, bo nigdy nie wiadomo. I po prostu który <laughs> wytrzyma do końca, ten wygrywa. Także to są dosyć proste zasady. Tak to wygląda. Trochę powzmacniane. Tutaj mamy taką sztabę wspawaną do tego. Dirt Oval 66. Zapraszamy. Odpaliło grubego. Zobaczcie na to. Wow! Tu kolejna bryka, jakbyście chcieli do armii. A oto dzisiejsze nagrody. Zobaczcie, jaka kolejka, ile samochodów jeszcze jedzie. No i tak będą zabawiać trochę publikę, bo mamy jeszcze trochę czasu. Tutaj fajny autobus szkolny stoi. Widlaki do wyciągania. Także póki co, to musimy poczekać jeszcze trochę.
Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.